Nauczymy się obrotów na przykładzie kroku do boku. Wystawiam nogę do boku, na przykład prawą, obracając się w prawą stronę. Po drugie, dostawiam nogę lewą w momencie obrotu kostka do kostki. Nigdy noga wolna nie jest w powietrzu uniesiona z tyłu, z przodu, na krzyż. Zawsze noga wolna dochodzi kostka do kostki i jest tuż nad parkietem, czyli nie przeszkadza w momencie obrotu. Po skończonym obrocie wyhamuję obiema nogami na parkiecie, używając nogi prawej i nogi lewej jak hamulców na kole roweru, czyli obie nogi będą szły do środka, zatrzymując mnie w miejscu. Ciężar ciała lekko do przodu, kolana lekko ugięte. Spróbujmy całą tą wiedzę nałożyć teraz na krok. Idę nogą prawą do boku, wykonuję mocny zamach, łącząc nogi, hamując obiema nóżkami, uginając lekko kolano i łącząc ze sobą kolana. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie lub u nas w Szkole Tańca StepbyStep w Lublinie.